Uzupełnić, jeśli wyjdzie nam w indeks omega-3 odjechany.
Ale znowu dietą.
No tak, ale to już suplementacja, tak jak D3 suplementacja. Żeby uzyskać ten efekt w postaci, robię indeks omega-3, wychodzi mi, że ma dziewczyna 4 albo 5, a powinno być 8-11. No i wtedy uzupełniam to omega-3, sprawdzam, czy to faktycznie działa. I wtedy ma lepszą pamięć, koncentrację. Dziewczyna kiedyś przyszła, powiedziała, że panie, mój mąż się nie może ode mnie opędzić, takiej libido wzrosła, ale tak szczęśliwa była. Bo jak się wyrzuci to, co nas truje, osłabia, właśnie te cukry, fruktozę, nam to jest podawane tak po cichu, a weź przekąskę, byś tego, no nie, no nie, nie rób tego. Jak chcesz zjeść buraka, zjedz marchewkę, tylko bio, żeby to było. Znowu jest następna pułapka. Nie jest tak łatwo teraz się połapać w tym wszystkim, co ono jest dobre, a co nie. No i jak jest insulinoporność, bo możemy też powiedzieć o tym, jak z tym walczyć, to raczej posty przerywane, czyli jedzmy sobie 2 razy dziennie. Oczywiście każdy musi indywidualnie, bo każdy ma inną mikrobiotę. To też jest różnica, ale tego kalorii się nie liczy w ogóle, bo to ściema. Czy indeks glikemiczny, to tak nie do końca. Bo ja nie jestem maszyną kaloryczną, że ja spalam to co...
Czyli raczej obserwować swój organizm i dostosowywać ilość tych posiłków i wielkość posiłków.
Tak, tak, głównie. Tak, do własnych potrzeb, do tego, żeby wypić szklankę ciepłej wody przed posiłkiem, a nie, że ja zjem coś słodkiego, bo były imieniny czy coś takiego sobie torcik zjadłem, to potem ja już nie zjem tego obiadu, bo jak ja najpierw glukozę dostarczę sobie, to właśnie insulina szybko wzrośnie. Albo różne myki stosują restauratorzy, a to napój mi przyniosą gazowaną wodę, żebym sobie popił przed posiłkiem, a potem już ja tam, mi się już nie chce jeść, bo jestem najedzony. Właśnie glukoza. Czyli jest dużo rzeczy, na które warto zwrócić uwagę, dlatego też piszę o tym w książkach, ale cieszę się, że możemy o tym porozmawiać, bo osoby same sobie mogą pomóc, uszczelniając barierę jelitową.